Najgorsza była żona w tym moim piciu, bo jak ja piłem, to wydawało mi się, że ona mi zwraca uwagę i ona jest najgorsza. Więc jak ona mi mówiła, znowu się napiłeś, tak, bo przez ciebie nie mogę na spokoju się napić, bo tak to bym normalnie, delikatnie wypił, ale przez to, że wiem, że będziesz mi gadała, no to musiałem się napić na zaś, na później, na to, żebym, żeby mi nie zabrakło. I miałem takie spotkania, że kiedy żona do mnie dzwoni, za ile wracasz do domu, a ja byłem u kolegów, no to szybko, szybko, szybko kilka piw albo szybko od razu kilka dużych drinków, żeby jak najwięcej w siebie wlać, żeby było na później. No i oczywiście ją za wszystko obwiniałem. Tą żonę, która starała się, prała, gotowała, no zajmowała się całym domem, a ja jej wmawiałem, że to jej wina, że to wszystko przez nią. No niestety tak działa ten mechanizm u alkoholika, że po prostu zwala winę na wszystkich, tylko nie na siebie.